Kto wygrał mecz?
My. Row. Row.
Może jakiegoś fajnego zawodnika lubianego?
Kacper Woryna. Kacper Woryna.
Griszy, Łaguty i teraz ciężkie bardzo mecze przed Rowem. Jest bardzo blisko spadku, jak pan to widzi?
Cytując pana prezesa, jesteśmy na kolanach, no i na razie niestety na nich pozostajemy. Była walka, na pewno bardzo trudny przeciwnik, mecz. Duże emocje, byłem na trybunach i widziałem to, co się działo wśród kibiców. Cały czas ta dyscyplina broni się ilością kibiców, atmosferą i tym, że to miasto chce żyć żużlem. Rzeczywiście sytuacja jest bardzo trudna, no ale to jest sport, jest walka i, i walczmy po prostu.
Próbuj tak bardziej szosowo wchodzić. Nie przymykaj gazu, wchodź i bardziej się wypuszczy. Do środka toru jedź. Tyle to chodzi.
Kolejna rzecz, pogoda jest taka, że są zapowiadane opady, tylko nie wiadomo kiedy, czy za godzinę, czy za półtorej, czy za pół godziny, bo różne prognozy różnie pokazują, więc będę się starał w miarę sprawnie prowadzić te zawody. Nie ma dzisiaj transmisji telewizyjnej na żywo, więc nie musimy się pod to podporządkowywać, więc jeżeli jedni zjeżdżają, nie ma żadnych zmian, to ja od razu włączam zielone dwie minuty i, i jedziemy.
zero, zero, a Dudek dwa tańczy w prawo, w lewo. Kajs Mirek. Mirek, nikt nie stoi na starcie. zero, zero, a Dudek tańczy. Jadymy szybko, bo może zacząć padać, żeby osiem. A potem już zobaczymy. Było w pierwszym biegu, bo teraz to gorzej. Rafał musi za tobą smyczyć, klapować gazem. A ten się napędzał i zrobił, nie?
Nie miał Rafał gdzie jechać, nie tak.
On miał większą szybkość jak ty. Zmień to, co było przed tym, nie?
Zaczynają oni krążyć, nie? Trzeba na to dawać, trochę ściągamy na wierzchnię, ale oni już tam się zabierają i no. Trzeba, trzeba wjechać.
Albo, al, albo, ta, albo tam jechać, nie?
Koncentracja!
But you know, have you noticed with Pepe when he does that, he goes in one, like both wheels. He doesn't come in like that.
Yeah. No, no.
He goes in like, ah, and then he's standing up.
Yeah, he does. Yeah. He's good at it.
You know, yeah, because he's fucking tall like fucking, he can keep it there, can't he?
Yeah.
Get that. Do you change ignition much or not?
Not really.
No.
I think I just, because I come in a bit too tight, so it starts to overspin and then.
But, but you're skidding a lot, if you know what I mean. When you come in, you're like, oh, I think it's like more, like the, the corner you done in Leszno when you passed, I think, I don't remember, coming like nice and neat, and then get a bit of sugar in your rousing.
Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Now you go like fucking rocket, man. Not all of it! You really can't! Huh?
W miejsce Rafała Szombierskiego Kacper Woryna w rezerwie zwykłej, w miejsce Rafała Szombierskiego.
Zmieni teraz musi być na własności. Startowsku pięćset, wszystko ok, a więc podjeżdża dalej na pole startowe. Tutaj Śląsk Artur Tyman na zobaczenie. Czoło, by że Rybniczanie zdobyliby punktów. Kto zdobędzie dwa punkty dzisiaj w Rybniku. Trudna sytuacja gospodarzy.
Tak jest. Dziękuję.
Ale przekleimy, musimy przekleić.
Tak, wiem jak.
Podwójna wygrana i szwajcarskiej czerwonej i niebieskiej. Najpierw zaznaczył się na dwóch pierwszych miejscach, ale Patryk Dudek. Natomiast w kasku żółtym, jak chodzi o Falubaz, Jason Doyle i w kasku białym Jarosław Hampel. Jarek Hampel w białym, Jason Doyle w kasku koloru żółtego. Kacper Woryna czwarty na pewno, trzeci. Mamy już wyniki biegu czternastego, pierwsze i drugie miejsce było kontrowersyjne, ale wygrał go zawodnik w kasku niebieskim i zdobył trzy punkty. Max! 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 Dla niego trzy punkty, dwa punkty Patryk Dudek, to już wiemy. A to oznacza, że mamy remis w biegu czternastym po trzy i trzydzieści dziewięć do czterdziestu pięciu na korzyść ekipy Zielonej Góry.
Nawet kurwa nie mrugnął. Nawet nie mrugnął, a mógł go wjebać do płota.
Falubaz, wygrywając ostatni bieg cztery do dwóch, całe spotkanie cztery.
Panie kierowniku, dzisiaj był to mecz walki i prawdy dla Rowu. Niestety przegrany i widmo spadku wydaje się coraz bliższe.
Co tu komentować? Chcieliśmy wygrać to spotkanie, tak jak każde inne. Wszyscy wiedzą, jaka jest obecnie nasza sytuacja i myślę, że na pewno z Griszą spokojnie mogliśmy się pokusić tutaj o dwa punkty. A stało się jak się stało. Chcieliśmy bardzo, tak jak mówię, zwyciężyć. Chłopcy byli bardzo zmobilizowani, a koniec końców w ucho.
Dzisiaj mnóstwo gwizdów na trybunach, szczególnie podczas równania toru. Było ono zdecydowanie dłuższe niż zazwyczaj. Dlaczego? Co się działo?
To no, jak jest instytucja komisarza toru, wszystko jest pilnowane czasami aż do przesady. Ja mówię, no
Tym bardziej, że groziło deszczem, bo te chmury by wyglądały bardzo groźnie nad stadionem w pewnym momencie.
dokładnie, najpierw się mówi, że będzie tak dosyć szybko, szybko robione, żeby uniknąć opadów, a potem, tak jak mówiłem, no te przerwy były zdecydowanie za długie. No bo no nie róbmy żużla baletu, bo, bo kombinuje się ten... Może wylejmy po prostu beton na tor i, i będzie wtedy chyba najlepiej. Nic się nie będzie sypało, nie będzie jakichś nierówności.
Pozytywnym akcentem dzisiaj był na pewno Tobiasz Musielak, który po ostatnich spotkaniach się wreszcie odrodził, jak to pan widzi. No.
No a wreszcie. Czekaliśmy na to wiele, wiele kolejek. Szkoda, że nie na początku sezonu. Mogło być trochę inaczej.
Jest jeszcze jakaś szansa matematyczna według pana, żeby się utrzymać?
Czy ja mam taki charakter, że do końca we wszystko wierzę, tak samo wierzę w pozytywne zakończenie sprawy Griszy Łaguty. Także do, dopóki piłka w grze, to będziemy walczyć i, i robić wszystko, co w naszej mocy, żeby było dobrze.
To jeszcze zapytam o jeden start, bo dokładnie w nie, którymś ze starcie bodajże Jason Doyle e, albo który inny z zawodników Falubazu ruszał się i sędzia tego nie przerwał. Jakie, jak to wyglądało z parku maszyn?
Z, park, z parku maszyn ciężko jest dokładnie obejrzeć moment startowy, wiadomo, że to jest pewien kąt, ale ja absolutnie nie będę podważał decyzji sędziego, mówił, która decyzja jest dobra, która zła, yy, ponieważ nie chcę uszczuplać swojego konta.
Tobiasz, dzisiaj niezły wynik w twoim wykonaniu, no jednak zabrakło to dla zwycięstwa Rowu i widmo spadku jest naprawdę bliskie.
Nie patrzymy na razie na tabelę, jesteśmy <laughs> gorąco po meczu i wiadomo, no, przegraliśmy niestety ten kolejny mecz. Eee, no i ciężko mi coś tu powiedzieć na gorąco. Było blisko i w pewnym momencie gdzieś tam Zielonogórzanie odskoczyli. Eee, nie wiem w zasadzie, kiedy to się zaczęło, ale, ale był moment, że prowadziliśmy, tak? I to chyba sześcioma punktami.
Cóż, no jedyne co to możemy przeprosić kibiców i, a, no i walczyć dalej.
Jak wpłynęła ta informacja o Grigoriju Łagucie na zespół? Byliście podłamani, czy raczej zmotywowani, by być jeszcze szybsi, jeszcze lepsi?
No czy ja wiem, chyba, chyba to drugie, no też wiadomo, ta wiadomość gruchnęła na nas jak, jak grom z jasnego nieba, no Grisza pewnie nieświadomie jakieś tam środki za, yy, yy, z, no, brał, tak, ale no wiadomo, ciężka sytuacja dla nas, musimy się, musimy sobie z tym jakoś poradzić. Spadek to jeszcze jest, yy, wiadomo, no jest to przyszłościowa sprawa, ale my będziemy walczyć do samego końca, bo w zasadzie po to tu jesteśmy, tak? Nikt z nas się nie poddaje.
Niedzielny mecz również jest bardzo ciężki, bo przyjeżdża lider B T R Sparta Wrocław. Jak to widzisz, jest większa szansa na zwycięstwo niż ten dzisiejszy mecz?
Ekstraliga jest taka, że każdy z każdym może wygrać. My wierzymy w to, że wygramy z Wrocławiem i, i tego się trzymamy.
Panie prezesie, na ostatniej konferencji mówił pan, że trzeba wygrać dzisiaj i w niedzielę, żeby jeszcze myśleć o utrzymaniu. No dzisiaj tego zwycięstwa jednak nie było i przed Rowem bardzo trudna sytuacja.
Mam skończyć myśleć o utrzymaniu w związku z powyższym?
Nie, to tylko pytanie, jak pan to widzi, czy jest jeszcze według pana szansa na to utrzymanie, mimo że tych warunków nie spełniono, który, o których pan mówił na konferencji.
Jeżeli przegraliśmy mecz w Rybniku, to żeby zrównoważyć, żeby dać zadość tym słowom, które padły wcześniej, to trzeba gdzieś wygrać na wyjeździe. Być może połowę ludzi, którzy teraz mnie będą słuchać, stwierdzą, że jestem nienormalny, ale ja w to wierzę i będziemy walczyć do końca. Proszę mi wierzyć, do końca.
Jak pan skomentuje decyzję o przedłużającym się równaniu toru? Na trybunach było mnóstwo gwizdów, bo naciągały chmury. W dodatku to też jakby przez to R O W tracił atut.
Jest regulamin, który mówi, że te przerwy na kosmetykę powinny trwać maksimum pięć minut. To akurat było tak, że pan Okupski no, dyrygował tymi pracami w sposób taki, a nie inny. I tak to wyszło. No. Ja do tej pory myślałem, że komisarze mają, że tak powiem, pilnować regulaminowego przygotowania toru. Być może jestem w błędzie. Teraz komisarze prawdopodobnie sami robią ten tor. Tak naprawdę coraz częściej i gęściej gospodarz nie ma nic do gadki.
Czyli R O W dzisiaj nie miał atutu swojego toru. Rozmawiałem też przed meczem z toromistrzem i on też właśnie bardzo źle się wypowiadał na ten temat. Uważał, że właśnie komisarze za, na, pozwalają sobie na zbyt dużo.
Ale co to za gadka z toromistrzami, z komisarzami? Drogi panie, Zawodnicy powinni jechać tak, że jest tak bezpieczna przewaga, że żadne kombinacje alpejskie wszystkich razem wziętych, każdego z osobna nam nie zaszkodzą. Co to jest za tłumaczenie w ogóle? O czym my gadamy? Proszę mi powiedzieć o czym.
Jeszcze takie pytanko, czy na kolejny mecz jest szansa, by ujrzeć w składzie Rowu nowego zawodnika?
Eee, bardzo mocno nad tym pracuję. Bardzo mocno.